Dzień dobry, nazywam się Aleksander Haretski. Chciałbym króciutko odpowiedzieć na często zadawane do nas pytania, a mianowicie uruchomiliśmy nowy program dla osób, którzy mają powyżej 65 lat. Jeżeli macie więcej czasu i już nie pracujecie, to jest program przede wszystkim dla Was, żeby zadbać o swoje zdrowie. Mamy świetne, komfortowe zamieszkanie, gdzie można komfortowo przebywać, pełno wyposażone, gdzie można również skorzystać z smacznego jedzonka i mamy również dla Was świetne zabiegi, które są w budynku obok. Można uczestniczyć na nich raz w tygodniu lub do 2 razy w tygodniu, w zależności jaki program wybierzecie. W tym programie oczywiście podstawą jest cała detoksykacja organizmu, gdzie oczyszczamy wątrobę, jelita, pasożyty wytrwamy, limfę pobudzamy do pracy, czyli pełny kompleks detoksu oraz pozostałe zabiegi, które są oczywiście, wszystkie są pełna lista opisana na naszej stronie, to jest i sauna, peelingi, masaże, elektrostymulacje i tak dalej. Świetna oferta dla osób, którzy chcą w końcu zadbać o siebie i czas najwyższy, żeby zadbać o swoje zdrowie. Jeżeli sami o siebie nie dbacie, to nikt o Was też również z zewnątrz na siłę nie zadba. A uważam, że to warto zrobić, ponieważ można jeszcze jak najbardziej żyć szczęśliwie i zdrowie. W celu skorzystania z takiej oferty warto wejść na naszą stronę medycynaludowa.com, zapoznać się ze wszystkimi informacjami i wypełnić formularz rezerwacji. Oczywiście miejsce ograniczone, możliwość pobytu dopiero od września 2023 roku obecnie. Informuję, że ceny niestety w następnym roku będą wyższe. Dlatego uważam, warto, żebyście skorzystali. Polecam serdecznie.
Akademia Medycyny Regeneracyjnej zyskała światową sławę. Znana jest z metod uzdrawiania z praktycznie wszystkich chorób. Jest jedynym miejscem na świecie, gdzie wykorzystuje się autorskie metody detoksykacji organizmu oraz podnoszenia systemu odpornościowego człowieka, a te potrafią zdziałać cuda przy uzdrawianiu całego organizmu od podstaw. Holistyczne, naturalne metody uzdrawiania odmładzają, przywracają możliwości rezerwowe organizmu człowieka, a nawet mogą uzdrowić z ciężkich, przewlekłych, nieuleczalnych i genetycznych chorób. Zastosowanie około 50 naturalnych metod regeneracji medycyny w jednym miejscu. Między innymi oczyszczaniu jelit, wątroby, organizmu z pasożytów, układu limfatycznego oraz pobudzenie systemu odpornościowego do walki umożliwia obdarowanie ludzi drugim życiem.